Babciu nau...
Cześć, babciu.
Cześć babciu, nauczyłam się mm, czytać.
I teraz ładnie powiedz czytać.
Czytać.
I teraz ci zaprezent.
Tuję.
Dobrze, proszę bardzo. Ale weź tu drugą rączkę, o tak, żeby babcia widziała, jakie tam masz y, literki.
Ja. Mm, K.
Super.
La.
Świetnie.
Na. Ła. Pa. Sa. Ma. Ba. Ra. Ca. Da. Fa. Ga. Ha. Z.
Za, za.
Za. H. I znowu ja.
Ślicznie. I Renatka jeszcze przeczyta, jak ładnie potrafi czytać już całe zdania, prawda, Renia?
No.
Od jakiego zdania zaczniesz? Pokaż paluszkiem.
Zacznę od zdania tego.
No to jest, to akurat nie jest zdanie. Ja chciałam, żebyś te zdania przeczytała, a zdanie to będzie tak. Tutaj będzie pierwsze. Weź przeczytaj najpierw to, co mamusia tutaj na dole napisała. Przeczytaj, co to jest napisane. Proszę bardzo. To.
Ja to Renata.
Świetnie. Które drugie zdanie?
Mm,
Dobrze.
to ja Renata.
Ślicznie.
Renata to ja.
Bardzo ładnie. Brawo.